Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam z Ewangelii według świętego Jana z 14 rozdziału, wiersz 16. Pan Jezus powiedział: Ja prosić będę Ojca i da wam innego pocieszyciela, aby był z wami na wieki. My żyjemy na świecie pełnym smutku, nieszczęść i trwóg, więc każdy z nas potrzebuje pocieszenia. Ludzie przeżywający wielki smutek, być może spowodowany utratą drogiej osoby lub wyrządzeniem krzywdy, najbardziej potrzebują pocieszenia. Nikt z nas nie może powiedzieć, że nigdy nie potrzebuje pocieszenia. Nie zawsze ludzie mogą nas pocieszyć. Nie każdy z nas może znaleźć dobrego przyjaciela, a gdy go nawet znajdzie, to on nie zawsze go będzie mógł pocieszyć. Często przekonujemy się, że nawet nasi najlepsi przyjaciele
Nas nie rozumieją w pewnych sytuacjach.
Trudno jest znaleźć przyjaciela, który by pozostał przyjacielem aż do śmierci. Pan Jezus powiedział: Ja prosić będę Ojca i da wam innego pocieszyciela, aby był z wami na wieki. Zwróćmy uwagę na te wspaniałe słowa, aby był z wami na wieki. Nie tylko do śmierci, ale na wieki, to znaczy na zawsze. Kto jest tym pocieszycielem? Gdy czytamy następny wiersz, to się dowiadujemy, że nim jest Duch Święty. Gdy Pan Jezus oznajmił uczniom o swoim odejściu ze świata, to smutek napełnił ich serca, gdyż On był ich prawdziwym przyjacielem i pocieszycielem. Potem Pan Jezus ich zapewnił, że na Jego miejsce przyjdzie inny pocieszyciel, Duch Święty. Pan Jezus nawet uznał swoje odejście ze świata za pożyteczne, gdyż Duch Święty miał być lepszym pocieszycielem niż On. O tym powiedział sam Pan Jezus następująco: Lecz ja wam mówię prawdę, lepiej dla was, żebym odszedł. Bo jeśli nie odejdę, pocieszyciel do was nie przyjdzie, jeśli zaś odejdę, poślę go do was. Dlaczego Duch Święty był lepszym pocieszycielem niż sam Pan Jezus? Otóż Pan Jezus nie mógł zawsze i każdego pocieszyć, ponieważ będąc w ludzkim ciele, mógł być tylko na jednym miejscu i musiał spać i odpoczywać. Czytamy, że uczniowie byli słabi i bezradni, gdy zabrakło im Pana Jezusa. Piotr się zaparł go, inni go opuścili i uciekli. Jednym słowem wszyscy zwątpili i stracili nadzieję na oglądanie czegokolwiek z tych rzeczy, które Pan Jezus im obiecał.
Gdy On zmartwychwstał i ukazał się im, to oni odzyskali utraconą nadzieję i radość, bo On, który był ich pocieszycielem, znowu był z nimi. Zbliżył się jednak czas rozstania Pana Jezusa z uczniami, lecz zanim On wstąpił do nieba, przypomniał im znowu słowa, które wypowiedział przed swoją śmiercią odnośnie przyjścia innego pocieszyciela na jego miejsce. On powiedział uczniom: nie oddalajcie się z Jerozolimy, lecz oczekujcie obietnicy Ojca, o której słyszeliście ode mnie. Jan bowiem chrzcił wodą, ale wy po niewielu dniach będziecie ochrzczeni Duchem Świętym. Duch Święty miał być nie tylko pocieszycielem, ale również obrońcą i pomocnikiem. Uczniowie mieli wykonać poważne zadanie. Pan Jezus rozkazał im: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszystkiemu stworzeniu. Oni mieli opowiadać to, co widzieli i słyszeli, ale nie przed napełnieniem Duchem Świętym. Pan Jezus wiedział, że bez tego przeżycia oni byliby mizernymi świadkami, a może by wcale nie świadczyli. Pan Jezus nie był popularny wśród większości ludzi. On był uważany za zwodziciela i oszusta, dlatego też został ukrzyżowany. Uczniowie liczyli się z tym, że jeżeli będą świadczyć o nim, to spotka ich taki koniec, jaki jego spotkał. Pan Jezus nie był uznany przez większość ludzi za Mesjasza. Uczniowie mieli za zadanie powiedzieć światu, że On naprawdę był oczekiwanym Mesjaszem. Zgodnie z poleceniem Pana Jezusa uczniowie czekali w Jerozolimie na zesłanie Ducha Świętego. W pamiętny dzień 50 po zmartwychwstaniu, a 10 po wniebowstąpieniu Pana Jezusa, uczniowie otrzymali chrzest w Duchu Świętym. Czytam opis tego wydarzenia, który znajdujemy w drugim rozdziale Dziejów Apostolskich. Kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy, byli wszyscy razem na jednym miejscu. I powstał nagle z nieba szum, jakby wiejącego gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, gdzie siedzieli. I ukazały się im języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i usiadły na każdym z nich. I napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, jak Duch dawał im wymawiać. Po tym przeżyciu uczniowie nie byli tymi samymi. Piotr, który się zaparł Pana Jezusa, staje i odważnie mówi o nim wszystkim ludziom.
On nie bał się powiedzieć następujących słów. Niech więc cały dom Izraela wie z niewzruszoną pewnością, że tego Jezusa, którego wy ukrzyżowaliście, uczynił Bóg Panem i Mesjaszem. Czytamy, że wtedy na to pierwsze kazanie Piotra 3000 ludzi się nawróciło i przyjęło chrzest. Odwaga, z którą Piotr głosił, i przekonywujące słowa były mu dane przez Ducha Świętego. Nie tyle słowa Piotra przekonały ludzi o prawdzie, ile Duch Święty, w którego mocy on głosił. W ten dzień 3000 ludzi zostało przekonanych o grzechu i uznało Jezusa za Chrystusa. Zachodzi pytanie, czy tylko apostołowie otrzymali chrzest w Duchu Świętym? Nie tylko. Czytamy w pierwszym rozdziale w 14 i 15 wierszu Dziejów Apostolskich, że tam w górnej izbie były również niewiasty, które modliły się razem z apostołami. Czytamy w pierwszym rozdziale i w 15 wierszu Dziejów Apostolskich, że tam było około 120 osób zgromadzonych. W czwartym wierszu drugiego rozdziału Dziejów Apostolskich czytamy, że oni wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym. Nasuwa się następujące pytanie: czy chrzest w Duchu Świętym był tylko dla tych pierwszych uczniów, czy też także dla innych? Odpowiedź znajdujemy w słowach apostoła Piotra, które wypowiedział zaraz po zesłaniu Ducha Świętego. Te słowa znajdujemy w 38 i 39 wierszu. Nawróćcie się i niech się każdy z was ochrzci w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów, a weźmiecie dar Ducha Świętego. Albowiem wam się ta obietnica należy i dziadkom waszym, i wszystkim, którzy daleko są, którychkolwiek powoła Pan Bóg nasz. Dowiedzieliśmy się z tych słów, że ta obietnica należy się wszystkim, których powoła Bóg. Czytamy w Dziejach Apostolskich i w listach apostolskich, że w ślad za pierwszymi uczniami wszyscy chrześcijanie doświadczali napełnienia Duchem Świętym. Gdy setnik rzymski imieniem Korneliusz wraz z innymi przeżył chrzest w Duchu Świętym, to apostoł Piotr powiedział: czy może ktoś odmówić wody, aby ochrzcić tych, którzy otrzymali Ducha Świętego jak i my? Od czasu tych pamiętnych zielonych świąt upłynęło blisko 2000 lat, ale obietnica Boża nie straciła swej ważności. Miliony ludzi otrzymują ten sam dar, który otrzymali pierwsi uczniowie.
Na całej kuli ziemskiej we wszystkich krajach są ludzie, którzy przeżyli chrzest w Duchu Świętym. Jednym z nich jestem ja. Każdy może być napełniony Duchem Świętym. Bóg powiedział przez proroka Joela: wyleję Ducha mego na wszelkie ciało. Te słowa zacytował Piotr po zesłaniu Ducha Świętego i wyjaśnił, że one wtedy się wypełniły. Bóg wylał Ducha Świętego na wszelkie ciało, więc i ty, drogi słuchaczu, również możesz go otrzymać. Musisz się jednak nawrócić, zanim będziesz mógł go otrzymać. Apostoł Piotr powiedział: nawróćcie się i niech się każdy z was ochrzci w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów, a weźmiecie dar Ducha Świętego. Drogi słuchaczu, ty możesz dzisiaj się nawrócić i możesz dzisiaj przyjąć tego wspaniałego Pocieszyciela. Duch Święty da ci radość i odwagę wyznać Boga przed ludźmi oraz moc do zwycięstwa nad grzechem w codziennym życiu. Jeśli chcesz otrzymać Ducha Świętego, to módl się ze mną następująco. Boże Ojcze, proszę Cię w imieniu Jezusa Chrystusa, ochrzcij mnie w Duchu Świętym. Panie, Ty obiecałeś dać Ducha Świętego każdemu, kto Cię prosi o Niego. Panie, ja pragnę być napełniony Duchem Świętym, ponieważ jestem słabym duchowo i nie posiadam radości. Wierzę, Panie, że wysłuchałeś moją modlitwę i dziękuję Ci za to. Amen. Drogi słuchaczu, nie przestawaj się modlić, a Bóg spełni swoją obietnicę w Twoim życiu.